Czy wiesz, że przeciętny Polak wypija rocznie prawie dziesięć litrów czystego alkoholu? Tak, moi drodzy, nie piwa, nie wina, nie wódki, czystego spirytusu. To tak jakby każdy z nas od niemowlaka po babcię z różańcem codziennie pociągał sobie po dwadzieścia pięć mililitrów czystej radości. Czyli małe symboliczne kieliszeczki na dzień dobry, na zdrowie, na nerwy, na teściów, na piątek, na poniedziałek, na bo trzeba coś uczcić, a jak nie ma czego, to bo życie smutne. A co ciekawe, ponad sześćdziesiąt procent alkoholu w Polsce to piweczko, czyli naród szlachetnych degustatorów chmielowych wykwintności z Biedronki, najlepiej po sześciopaku. Potem wódka, bo przecież czasem trzeba coś mocniejszego, jak się sernik przypali albo Legia przegra. A jak ktoś nie pije? No to podejrzany, może chory, może sekta albo co gorsza kierowca. Ale spokojnie, wszystko jest pod kontrolą, bo przecież Polacy nie mają problemu z alkoholem. Polacy mają tradycję na zdrowie.